Cześć, witam Was z samego centrum Bricksfield. Dzisiaj pokażę Wam, jak sobie zrobiłem wejście, które pozwoli mi dotrzeć do każdego zakątku miasta bez problemu. Zapraszam. Cały sekret tkwi w tym, że w środku miasta znajduje się nie tyle dziura, co opuszczany stół. Pozwala mi to na dostęp do najdalszych zakątków mojego miasta, na przebudowywanie go w razie potrzeby. Ja tam dostaję się pod tymi stołami, można tutaj przejść, można się dostać, a teraz zobaczycie wideo z montażu tego stołu, jak on wygląda w zbliżeniu, to Wam opowiem. Zapraszam. Mój obniżany stół prezentuje się właśnie tak. Składa się w, głównie, w głównej mierze z takiego podnośnika nożycowego. Ja go zamówiłem na eBayu, no i może podnieść do pół tony. Jest to wiele ponad to, co, co mi potrzeba, ale ja go wybrałem ze względu na to, że właśnie można go rozpiąć tak wysoko. To można porównać ze skokiem siłownika. Nie wiem, jaka to jest terminologia tutaj do takiego nożycowego podnośnika, ale to tak jakby skok tego, tego podnośnika, czyli różnica wysokości od minimum do maksimum. Tutaj ma się po prostu zmieścić modular. No niestety nie wszystko się zmieści, niektóre są wyższe, także będzie trzeba może wyższe piętro ściągnąć. No ale tak się to prezentuje. Wygląda to może niezbyt profesjonalnie. Ja użyłem starego stołu z Ikei, dlatego że ten blat jest dość gruby, mimo że jest pusty w środku, ale on jest dość sztywny. Do tego stare nogi nawet z tego stoła, tak jak widzicie, troszkę desek, żeby to, żeby to podnieść. No i na dole mamy taką oto deskę, to już też gotowiec kupiony w sklepie w stylu coś a la Castorama, tutaj brytyjska. Taki oto wózek na kółkach skrętnych, tym stołem można sobie jeździć, no a to po to, żeby po opuszczeniu tego stołu, żeby można było w nim wjechać tutaj sobie pod spód i go schować. Ja Wam już zaprezentuję, jak to działa mniej więcej. Mamy taką śrubę, która, która nam obniża i podwyża tutaj ten, ten stół. Do, do tego podnośnika mamy oto taką nakładkę na śrubę. Można to zrobić ręcznie i to się obniża, no ale trwałoby to wieki, skręcając to ręcznie, dlatego ja używam wiertarki z, Nakładką. Po załączeniu ten stół powinien się obniżać dosyć szybko. Niestety hałas jest dosyć znaczny, no ale jak widać stół obniża się dosyć szybko. Dobra, ja nie będę tym dojeżdżał do samego końca, bo widzicie, o co chodzi. Tym można jeszcze zjechać troszkę w dół. No i po obniżeniu z tymi modularami ten stół można sobie łatwo, łatwo wsunąć z jednej, jak też i z drugiej strony. Do tego pozbyłem się tych stołów lidlowskich, które Wam ostatnio pokazywałem. One są tutaj. Ja się ich pozbyłem. No a w zamian tego stworzyłem stoły ze zwykłej takiej sklejki. Ona może nie jest też zbyt prosta i zbyt równa. Wzmocniłem to takimi profilami, takimi rurami kwadratowymi. Jest to trochę sztywniejsze, no i ponadto, co najważniejsze, nie potrzebuję tutaj nogi. Mam taką zapasową nogę, jakby coś, którą mogę sobie podstawić, jeśli ten stół by się wyginał na samym środku, ale jest to dosyć sztywne. Po wzmocnieniu to tym, tym metalowym profilem ten stół jest dość sztywny, do tego można go też ściągnąć, on jest po prostu tylko nałożony, można go sobie ściągnąć i, i łatwo rozłożyć. Także to wszystko jest dobrze dopracowane. Zobaczymy, jak to wszystko się z, złoży z, z tymi nowym, z nowym systemem dróg, bo wszystkie te modulary i tak dalej, to wszystko zostanie przesunięte i zobaczymy, czy to na ten stół to się nałoży, dlatego on jest troszkę specjalnie krótszy, żeby miał troszkę możliwości ruchu, żeby ewentualnie jakaś, jakaś płyta, jeśli będzie wystawać, no będę musiał sobie z tym poradzić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i tutaj oczywiście jeszcze będzie zamontowany taki sam stół, jak tam z tyłu, też ewentualnie rozkładany z takiej samej płyty. Tak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że podoba Wam się ten odcinek. Jeśli macie okazję zrobić sobie coś takiego, naprawdę to nie jest zbyt pracochłonne. Koszt też nie jest zbyt wielki. Największy koszt oczywiście to, to ten oto podnośnik, to była największa lwia część po prostu tego całego projektu. No a poza tym to troszkę wiertania, wiercenia, wiercania, wiercenia, no i, i skręcania tego wszystkiego. A tak sama przyjemność potem z, z oglądania efektów, no i przede wszystkim bardzo praktyczna sprawa, daje mi to możliwość tutaj sięgnięcia do tych najdalszych zakątków miasta. Ja Was żegnam, dziękuję za uwagę, piszcie, co myślicie, cześć.